Kujawsko-Pomorskie, cudowny smak, cudowni ludzie. Jedno zaskoczenie, przy mnogości produktów, które są w nim, używane bardzo często jest ptactwo, czyli gęsi, przepiórki, no i oczywiście kaczki. Dużo fajnych smaków, albo żury kujawskie. Bardzo e, dwie duże reprezentacje tych dań. Jeden z nich wygrał e, publiczność, drugi wygrał e, pierwszą nagrodę.
Tak naprawdę oficjalnie jesteśmy zarejestrowani całkiem od niedawna, bo raptem od dwóch lat, aczkolwiek historia naszej działalności jest o wiele dłuższa. Po prostu wszystkie panie razem współpracują, e, udzielamy się na wielu festynach, wielu konkursach. Przepisy, które tutaj panie z pokolenia na pokolenie przekazują sobie, także ukazywały się w niektórych książkach kulinarnych właśnie z naszych regionów.
Działalność naszego koła staramy się opierać na odkopywaniu starych przepisów. Tego, co już zostało dawno zapomniane. Przygotowaliśmy właśnie zupa z brukwionki, mówiąc naszym, naszą gwarą. Wcale nie ukrywam, że było to dość trudne, przygotowanie zupy z brukwi, ponieważ brukiew wykopywano na późną jesienią. No, ale postarałyśmy się, żeby ta brukiew była.
Naszą potrawą konkursową była gęś faszerowana jabłkami. Do tego były krokiety ziemniaczane oraz kapusta modra.
Wszystko pochodziło z przepisu mojej babci z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku.
Naszą dzisiejszą potrawą konkursową były pierogi z kaszanką i kiszoną kapustą na pesto z kolendry. Polane masełkiem swojej roboty. Nasz rejon ziemi dobrzyńskiej był kiedyś rejonem biednym, więc zasugerowałyśmy się, żeby podroby podać troszeczkę inaczej, w wersji takiej nowoczesnej.
Tą schedę właściwie żeśmy odziedziczyli po naszych rodzicach, którzy należeli też do tych kół gospodyń wiejskich, ale to było jeszcze jak były kółka rolnicze. Na konkurs mieliśmy czarninę z szarą kluską, która, jak wiadomo, była daniem regionalnym, bo to, co chodziło po gospodarstwie, to było i oczywiście również w garku.
Przygotowałyśmy dzisiaj potrawę na konkurs kulinarny, pierś, filet z piersi z, z kaczki, podane w towarzystwie pire z dyni z fasolką szparagową i jeszcze do tego było baza, sos jeżynowy na bazie wina. Było dużo stresu, bo filet z piersi z kaczki robiliśmy tu na miejscu, bo był smażony na krótko, także trzeba było poświęcić troszeczkę czasu, ale tu na miejscu nie mogliśmy przyjechać z potrawą już gotową.
Nasze koło działa w tej chwili od pięciu lat, ale jest tradycją, że działaliśmy już dużo wcześniej. W tej chwili jesteśmy młodszym właśnie kołem, ale robimy dużo yy, właśnie potraw kulinarnych, za które zdobywamy pierwsze miejsca, drugie, trzecie i robimy również wieńce.
Był, oczywiście. Bez tego się niestety, ale nie obejdzie. Tak samo jak i teraz. <laughs>